Dzień dobry. Już w najbliższą niedzielę, dwunastego października, w okolicy naszego muzeum i w samym muzeum serdecznie zapraszamy na kolejną edycję naszego cyklicznego, corocznego rekonstrukcyjnego wydarzenia pod hasłem Wehikuł Czasu. Tym razem tenże Wehikuł Czasu przeniesie nas o osiemdziesiąt lat do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to w okolicy naszego miasta toczyły się ciężkie walki pomiędzy wojskami sowieckimi a niemieckimi, a w to wszystko wplątani jeszcze byli członkowie rozwiązanego parę dni wcześniej akowskiego podziemia. Serdecznie zapraszam na Wehikuł Czasu. Będą dioramy historyczne, będą wystawy broni, będzie dostępna nasza wystawa stała, będzie wykład historyczny na temat epizodów tego czasu wygłoszony przez Kacpra Rączkowiaka. Będzie też inscenizacja o godzinie szesnastej trzydzieści walk o Krotoszyn właśnie w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I właśnie w związku z tym wydarzeniem bohaterem dzisiejszego materiału będzie przedmiot związany z tymi wydarzeniami, a mianowicie opaska sanitariuszki, a w zasadzie sanitariusza. Jest to opaska, która pierwotnie służyła niemieckim służbom sanitarnym, dlatego na środku tego czerwonego krzyża znajdowała się swastyka, natomiast została skrupulatnie odpruta przez polskich ochotników i użyta właśnie na przełomie stycznia i lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do opatrywania licznych tutaj rannych. O walkach o Krotoszyn nagrałem dwuczęściowy, bardzo obszerny materiał. Jest to chyba najbardziej popularny materiał na naszym kanale, więc link do niego, do obu części zresztą zamieszczę w opisie filmiku. Natomiast jeśli chodzi o samą opaskę, no to służyła ona ochotnikom, ponieważ tych rannych w okolicznych walkach było sporo i Polaków, i Niemców, i oczywiście Sowietów, więc udzielano pomocy wszystkim. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku było to około trzy tysiące osób, a w lutym ta liczba rannych zwiększyła się do ponad pięciu tysięcy, ponieważ do Krotoszyna przywożono też rannych z innych odcinków frontu. Nasze szpitale krotoszyńskie, czyli szpital miejski, wówczas przy ulicy Bolewskiego, a także szpital wojskowy przy ulicy Mickiewicza, nie miały aż tyle miejsc, więc trzeba było zaimprowizować punkty ambulatoryjne w innych obiektach w Krotoszynie. Więc takie punkty znajdowały się między innymi na dworcu kolejowym, w koszarach zarówno dworcowych, czyli dzisiejsza Cerama popularna, a także w Mięśniaku, Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer dwa. Jeszcze w czasie wojny Niemcy na potrzeby rannych przystosowali seminarium nauczycielskie, czyli dzisiejszą Szkołę Podstawową numer pięć, a także gimnazjum, czyli dzisiejsze liceum ogólnokształcące imienia Hugona Kołłątaja. Dodatkowo jeszcze na potrzeby ambulatorium w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przystosowano Starostwo Powiatowe, czyli dzisiejszą siedzibę Urzędu Miejskiego przy Kołłątaja, a także budynki przy ulicy Kaliskiej, dzisiaj przy Alejach Powstańców Wielkopolskich, czyli zarówno szkołę jedynkę, jak i przedszkole naprzeciwko niej, które wtedy było krotoszyńskim bazarem.
Do tego dochodzi krotoszyński ratusz i jeszcze kilka innych miejsc, gdzie udzielano pomocy tym rannym. Nad całością tej bardzo skomplikowanej operacji czuwali lekarze krotoszyńscy, Stanisław Stryjakowski, a także małżeństwo lekarskie Alojzego i Marii Weinertów. Do pomocy mieli wówczas studenta medycyny Gerwazego Świderskiego, który po drugiej wojnie światowej okazał się niezwykle zdolnym chirurgiem i był profesorem po prostu we Wrocławiu. Do tego jeszcze posługująca tutaj w Krotoszynie Elżbietanka, siostra Aniceta Lisiecka, no i mnóstwo młodzieży, głównie harcerzy, którzy w czasie drugiej wojny światowej działali w ramach konspiracyjnych struktur Szarych Szeregów przed wojną, między innymi w trzeciej drużynie harcerskiej imienia Andrzeja Małkowskiego, czyli twórcy skautingu krotoszyń-, polskiego, nie krotoszyńskiego. Drużynowym tejże drużyny był Hieronim Ławniczak i to on właśnie tę opaskę nam przekazał do zbiorów, gdy był tutaj dyrektorem. No i do dzisiaj można ją właśnie w trzeciej sali historycznej, ostatniej, gdzie prezentujemy zabytki związane z okresem drugiej wojny światowej, a także z czasami Polski Ludowej oglądać. Serdecznie zapraszam zarówno na Wehikuł Czasu, jak i do odwiedzania naszego muzeum. Zapraszam do oglądania tych naszych zabytków, bo każdy z nich jest szczególny, jest wyjątkowy. Bardzo dziękuję za uwagę i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.